Witam wszystkich. Dojeżdżamy do Suszca. To jest gmina, w której stała kopalnia Krupiński, zbudowana w 80. latach. To była najmłodsza kopalnia w Polsce. Teraz jest zrównana z ziemią. Została zlikwidowana przez rząd PiSu, rząd barbarzyńców. Myśmy zrobili program, piękny projekt zwiększenia wydobycia, wznowienia wydobycia na tej kopalni węgla koksowego. To jest surowiec strategiczny w Unii Europejskiej. Mimo to rząd PiS wysłał materiały do Unii Europejskiej, która pozwala na likwidację tej kopalni. W naszym projekcie OKOPZN, inżynier Krzysztof Tytko, było wydobycie węgla koksowego właśnie, surowca strategicznego. Pokład 405/1 to jest pokład węgla koksowego. W 2017 roku był warty 40 miliardów. W tej chwili ta cena będzie dwukrotnie wyższa. Rząd PiS zrobił wszystko, żeby zatrzeć ślady przestępczych działań na tej kopalni. O tą kopalnię ubiegała się niemiecka firma Silesian Coal, spółka córka HMS Bergbau. Później, w późniejszym czasie firma angielska Tama Resource też się starała o tą kopalnię. Myśmy zabiegali o to, żeby została w polskich rękach, żeby właścicielami byli górnicy. Na zasadach spółdzielni chcieliśmy przejąć kopalnię. Zrobiliśmy biznesplan, który trzeba było potwierdzić materiałami ze spółki SRK. Minister Gawęda obiecał nam, wcześniej Tobiszowski, prowadziliśmy z nim rozmowy, później się wycofał ze wszystkich rozmów, po prostu się wykpił. A minister Gawęda mimo obietnic nie udostępnił nam materiałów z SRK. Myśmy wystosowali odpowiednie pismo.
I za chwilę będę przejeżdżać obok tej kopalni. Żal, smutek. Myśmy byli na tej kopalni tutaj u wójta Suszca. Można powiedzieć, że dziesiątki razy walczyliśmy, żeby uratować kopalnię. Niestety tak się nie stało. A dziś już chyba szybów nie będzie widać. Tu zaraz za chwilę powinna się wyłonić kopalnia,
Marek Latałko od najmłodszych lat grał na fortepianie, ale nie ukończył szkoły muzycznej, lecz pierwsze liceum ogólnokształcące imienia Jana Zamoyskiego w Zamościu. Studia, na które się zdecydował, dokonał przypadku.
która przynosiłaby dzisiaj 2 miliardy złotych zysku na czysto.
Padło na Wydział Politechniczny Krakowski. Nie miałem sprecyzowanego wyboru.
A oni tą kopalnię zlikwidowali.
Tak na przełomie 1966 i 1967 roku założył razem z Janem Bartosiewiczem kabaret Architektów francuskiej.
Podobnie jak wiele innych kopalń. Kilkanaście zarządów PiS, zarządów Platformy też. Oczywiście oni prowadzili też politykę wyniszczenia polskiego górnictwa. To już powinno być tutaj hałdy widać. Górnicy niestety nie obudzili się. Nie udało nam się górników obudzić do działania w obronie kopalni. Zostali przeniesieni na inne kopalnie. A to był tak piękny projekt. Gdyby nam się wtedy udało uratować kopalnię Krupiński, nie udałoby się im likwidować kopalń, bo wykazalibyśmy, jak rentowne polskie górnictwo może być. Tutaj jest droga dojazdowa do Krupińskiego. Ja może z ciekawości przejadę pod kopalnię i zobaczymy, co tam jeszcze zostało z tej kopalni. Związki zawodowe niestety nie wspierały nigdy działań Obywatelskiego Komitetu Obrony Polskich Zasobów Naturalnych. Oni po prostu odgrywają teatr wspólnie z rządem. Zgodzili się na wcześniejsze urlopy dla 10 tysięcy górników, tych najbardziej wartościowych, z przygotówek, z wydobycia, kombajnistów, tych najważniejszych ludzi na kopalni, dzięki którym wydobywa się węgiel. Można powiedzieć, że to są ludzie z pierwszej linii frontu.
I to wszystko się odbija, proszę Państwa, na nas, na Polakach. Drogi węgiel, doskonale sobie wszyscy już uzmysłowili, że tylko polski węgiel, dobry polski węgiel może nam zapewnić niezależność energetyczną, ciepło w domu i tani węgiel. Nie po 4000. Myśmy proponowali po 800 zł za tonę węgla i to byśmy zrealizowali, że tona węgla by kosztowała 800 zł. Tyle zostało z kopalni biurowce. Tutaj nie widać szybów. Zasypany śniegiem jest. Wydobywamy to, co najlepsze. Kiedyś tutaj wisiał taki afisz na tej kopalni. Wydobywamy to, co najlepsze, a na tej kopalni wydobywano to, co najgorsze. Z pokładów Zgoń, 7 km od głównych szybów. Długi transport. A pokład 405 przez 1 węgla koksowego jest 1500 metrów od szybu. Od tego miejsca. 1500 metrów. Górnicy byliby uwłaszczeni na kopalni, Polacy byliby uwłaszczeni. Po prostu górnicy by decydowali o tym, co się dzieje na kopalni. Powstałby klaster energetyczny. Ościenne gminy mogłyby się ogrzewać ciepłem pozyskanym z metanu. Przedwydobywcze odmetanowanie pokładów to też był jeden z naszych projektów. No niestety, nic nam się nie udało zrealizować, bo górnicy bali się, po prostu się bali. Do dziś się boją. Do dziś nie chcą zawalczyć o kopalnię, o powstrzymanie likwidacji kopalń, wydobycia węgla, bez którego po prostu Polacy będą ginąć, bo będą mieszkać w niedogrzanych mieszkaniach. Już to przechodziliśmy. No nie ma szybów. Nie widać. Nie widać szybów. Spróbujemy tutaj kawałek wjechać jeszcze.
To jest okaz barbarzyństwa tego rządu, który najbardziej perspektywiczną kopalnię w polskim górnictwie zlikwidował. Serce się kraje. Trudno na to patrzeć, jak likwidują nam nasze życie, to, które znamy. Inflacja, drogi węgiel, no to napędza inflację. Szanowni Państwo, 10 lat życia poświęciliśmy jako Obywatelski Komitet Obrony Polskich Zasobów Naturalnych walce o polskie kopalnie, zwiększenie wydobycia węgla. Czy nas jeszcze górnicy poprą? Program rozwoju górnictwa czeka w najbliższych latach. Nie ma odejścia od węgla. Jeszcze przez wiele lat będzie węgiel głównym surowcem energetycznym w Polsce. A wiatraczki, fotowoltaika destabilizuje rynek. Najdroższa produkcja energii, a politycy nam wmawiają, że mamy znowu kupować złom od Niemców. Podobnie jak w latach 80., 90. i późniejszych zwoziliśmy złom, stare samochody. Tak teraz będziemy przywozić do Polski stare wiatraki i będą stawiane ludziom pod oknami, blisko domów. Budzimy się, szanowni, do walki o wolną, zasobną Polskę, bo mamy ogromne zasoby surowców naturalnych i to trzeba wspierać, żeby wydobywać zasoby naturalne. Cały świat to robi, bogaci się, tylko nie w Polsce, ukrywa się to przed społeczeństwem. Krzysztof Tytko, OKOPZN, pozwał do sądu Orlen. Łączenie z PGNiG to jest wyprowadzanie ogromnego majątku Polaków, wartego setki bilionów złotych. Do tego doszło. Wspierajcie nas na stronach OKOPZN, na YouTube są wywiady, wiele wywiadów. To jest 10 lat naszej pracy. Wolontaryjnie to robiliśmy przez 9 lat. Zespoły parlamentarne, komisje energii, górnictwa. Wiele materiałów wysłanych do premiera, do prezydenta. Jak nie będzie wsparcia ludzi, no to niestety czeka nas przykry los. Nasze dzieci szykują niewolnictwo Polakom. Dziękuję wszystkim. Pozdrawiam.